Siemano, z tej strony Alan i dzisiaj nagrywamy drugi odcinek z serii gry Limbo. To by było na tyle w tym wstępie, więc <laughs> zapraszam do oglądania. To widzimy się zaraz.
Okej, jako że już w to graliśmy, damy resume i zaczniemy od tamtego momentu, od tego, okej. Kontrolem się chyba, nie wiem, nie pamiętam w każdym razie. Fuck this shit. Jak ja mam to zrobić? Może mam szybko przelecieć? Nie, nie wydaje mi się. A, tego po prostu. Okej, teraz jedź na dół. O, dobra. Tak więc nasz czarnuch daje radę. O, kamera się przybliżyła, co teraz będzie? Nic, jakieś troszeczkę. Hmm, no, kolejny pająk. Ale ten już jakiś inny jest. O, panie. A, ktoś chciał mnie zabić. Ej, ty cioto, dlaczego chciałeś mnie zabić? Ja cię dorwę, już, już cię gonię teraz. Mam nadzieję, że muszę przeskoczyć. Z powrotem. O, nie miałem racji. Będzie więcej tych kółek? Będzie. Są ludzie. No dlaczego oni chcą mnie zabić? Jestem człowiekiem. Stary! It's the prank, bro? O, albo coś? Przecież nic nie zrobiłem. Chcę tylko, wiesz, znaleźć siostrę i, i wrócić do domu. Nie bij. Proszę, nie bij. O Jezu, no tak, najlepiej, nie? Czego jesteś niemiły? Myślałem, że tam jest jedna. Co mi robi? Co tu się dzieje? A, w ten sposób. No myślę, że tak. Nie. Nie, że chcą mnie zabić, to jeszcze mi nie pomogą. Oni są wredni. A potem będą, będą, będą mnie lubić. Nie, ja już ich nie lubię. Już nie są moi koledzy. No kurde. A. Nie zauważyłem.
No nie wiem. To jest koda, okej, dobra. Ja rozumiem. No ale czarnuchu, uciekaj. Dobry czarnuch. Raz, dwa i pozamiatane. Idziemy tutaj? No, miałem rację. Okej. Idziemy dalej. I teraz co tutaj? Dalej, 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 dalej. Czarnuchu. Jest, okej. Ło, nie strasz mnie. Aha, to będzie teraz uciekać, jak ja na to skoczę. Nie, coś zaczęło wiać. To źle wróży, jak dla mnie. Nie. Nie. A, pewnie muszę iść, tak? No to podniesie. Idziesz ze mną, czy nie? No chodź. Halo. A, w ten sposób. No coś moczarzu. <laughs> A, dalej czarny. Ach. Jak opony, jak opony w przedszkolu, jak opony. Raz, dwa, trzy. Jeszcze trochę. Jest. Dobre, dobrze, dobrze, czarny. No weź to zrzuć. Zrzuć to. Nie zrzucisz? No bo wydaje mi się łatwe. Okej. Widzę, że czarny dalej. Troszkę ci oczy mru- mrugają. Takie oczojebne te oczy masz trochę. Oczojebne oczy. Coś mnie zaskoczy, mi się wydaje. Za małe gówno. Barw? Nie, nie, nie! A... Co mu? Mózg czy co?
Po trupach do celu, no. <laughs> Coś mnie zabije. Tego jestem pewny. Poszedł co? Jaki ważny, jaki pan wielki, nie? To są niewiarygodne po prostu. A do tego! No i gitara. Wydaje mi się, że tych robaczków nie mogę dotknąć. Jezu, myślałem, że jak to wystawało, że na to, to wystaje, nie mogę nadepnąć. Ej, kurde. Tak i tak. No, tak chciałem zrobić. <laughs> Patrz, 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 jak mnie zrobili. <laughs> Ja pierdzielę. Brawa dla autora. Porobił mnie jak chciał. Ja pierdzielę. No co za ludzie ty w ogóle? Zero współczucia, bo co, bo jestem czarny? To sobie to będę wisiał. To mi się wbiło w dupę! A potem... Po, potylicę. <laughs> Potylicę. Spróbujmy w ten sposób, że jak oni do mnie podejdą, to ja odskoczę z powrotem. I co oni teraz zrobią? Mhm, już wiem, już wiem. Dankeschön. To mówią, czarny zawsze da radę. Nie! No. Okej. Weźmiemy sobie z tego, przeskoczymy na to. Aaaa! No dobra. Nie, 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 spadaj.
Nie, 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 nie. Idź stąd, idź stąd. Teraz tu. Ja to muszę zjeść albo coś. Sorki, sorki, sorki. Jeszcze raz sorki. Kolega zadzwonił do mnie na Skype'ie i ważna sprawa była, więc... A, ty psie. No i co teraz zrobisz? Teraz on będzie biegł. Dobre. Tylko skąd on wiedział, że takie coś się stanie? Tam jest easy. Teraz muszę tu. Ta woda poleci tam, to się musi podnieść. Się teoretycznie nie miałem tego ruszać. Ja nie wiem. A co, może się chylać? No dobra. No i gitarka. Okej, idziemy dalej. Jezusie! Co za misklik! Ze mnie, dalej. Okej, pasuje. Dawaj, dawaj, raz, dwa, trzy, osiem. Dawaj, dawaj. No, tutaj mam oczy. Dawaj, dawaj, dawaj. No, spokojnie, powoli damy radę. Szybko, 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 No, dobra, granaty. Zostanie zginął. Albo bym zginął. Na pewno. Ja jestem pewny. No wyskocz, wyskocz. No wyskocz do mnie. Dawaj, dawaj. Chociaż... No, pomysłem, dobra. Okej, więc mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować i udostępnić na Facebooku, żeby ludzie to zobaczyli i może komuś też się spodoba. Tak więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.
If your lips are moving, if your lips are moving, if your lips are moving, then you lie, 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 babe. If your lips are moving, if your lips are moving, if your lips are moving, then you lie, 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 babe. Boy, look at me in my face. Tell me that you're not just about this bass. You really think I could be replaced? Nah, I come from outer space and I'm a classy girl. I'ma hold it up. You full of something, but it ain't love. And what we got is straight overdue. Go find somebody new.